Szanowni Państwo, to były bardzo ważne wybory dla miasta Lublin, bo w tych wyborach samorządowych tak naprawdę wyborcy decydują o wizji rozwoju naszego miasta. O tym, czy będziemy kontynuowali ten ambitny program inwestycyjny, czy też nie. Dlatego też nie tylko wybór prezydenta, ale i wybór Rady Miasta z tego punktu widzenia jest fundamentalną kwestią. Wierzę w to, że wyborcy chcą współodpowiadać za rozwój naszego miasta i dokonali takiego wyboru, czy w wyniku którego prezydent i Rada będą mogli razem decydować o dynamicznym rozwoju Lublina, tak jak do tej pory. Chciałbym podziękować wyborcom za oddanie głosów. To jest tylko prognoza, poczekamy na wyniki, ale jeśli sprawdzi się to, że w pierwszej turze uzyskam mandat, to jest to potwierdzenie woli Lublinian do kontynuowania tego programu, który realizowaliśmy wspólnie z radnymi przez 4 lata. I tym radnym tej kadencji, która się właśnie kończy, chciałbym bardzo podziękować, bo to była wspólna praca. A ten sukces inwestycyjny, sukces również wizerunkowy Lublina jest ich zasługą, bo dali wsparcie prezydentowi. Jest również zasługą partnerów społecznych. Lublin stał się Lublinem obywatelskim w tej kadencji, która mija. I chciałbym wyraźnie podkreślić, że będziemy ten model partycypacji społecznej rozwijać, że będziemy starali się słuchać, ale też i zapraszać partnerów społecznych do realizacji programu rozwoju Lublina. Chciałbym podziękować tym wszystkim, których aktywność złożyła się na ten dobry wynik wyborczy, ale też i chciałbym podziękować wszystkim, z którymi przez te 4 lata ciężko pracowaliśmy na ten sukces. Jeśli Pozwolić sobie na dwie takie uwagi dotyczące, co było najważniejsze w tej kadencji. To po pierwsze to, że udało się zrealizować ogromny, ambitny program inwestycyjny na ponad 2 miliardy złotych, ale po drugie, i to jest długofalowo znacznie ważniejsze, że zbudowaliśmy Lublin obywatelski, że doprowadziliśmy do tej ogromnej aktywności Lublinian i tego się już nie da zatrzymać. Lublin będzie się rozwijał aktywnością swoich mieszkańców i za to wszystkim mieszkańcom chciałem podziękować. Dziękuję również jeszcze raz wszystkim radnym, którzy wraz ze mną realizowali ten program.